Pamiętaj, że nie da się być pewnym siebie bez działania, więc po prostu musisz zacząć działać, czyli po prostu potrzebujesz kompetencji, aby po prostu czuć się pewny siebie. Wiesz, będziesz miał na przykład wiedzę w głowie, będziesz na przykład miał takie ciało, jakie po prostu chcesz, to uwierz mi, że od razu twoja pewność siebie wzrośnie naprawdę znacząco i właśnie pamiętaj, że bardzo często siłownia może totalnie podnieść twoją pewność siebie i to nie będzie sztuczne podniesienie i wiesz, na przykład zaczynasz właśnie chodzić na siłownię, zaczynasz też również jeść zdrowo, czujesz się po prostu dobrze, ponieważ no, twoje ciało jest zdrowe. Dodatkowo możesz na przykład poznawać właśnie ludzi na siłowni, czyli po prostu twoje znajomości się rozszerzają, więc również będziesz czuł się bardziej pewny siebie. Również właśnie pamiętaj o czytaniu książek, pisaniu czy nagrywaniu, po prostu robiąc te rzeczy, ty jako człowiek się po prostu ulepszasz, twoje poglądy się ulepszają i twoje umiejętności, po prostu kompetencje i dzięki temu również będziesz czuł się po prostu pewny siebie i to też nie będzie sztuczna pewność siebie. Więc pamiętaj, aby właśnie każdego dnia coś robić i pamiętaj, że właśnie jeśli chcesz być pewny siebie w konwersacjach, staraj się po prostu rozmawiać, czy to ze sobą, tak po prostu refleksyjnie, czy to po prostu z każdą osobą, bo każda osoba może czegoś cię nauczyć. I pamiętaj właśnie, że również takie pozytywne afirmacje, czyli na przykład właśnie mówienie sobie, że na przykład właśnie ty się ulepszasz czy coś, jeśli to połączysz na przykład właśnie z działaniem, to również ma sens, ponieważ mindset jest również bardzo ważny w pewności siebie. Więc pamiętaj właśnie, aby robić te rzeczy, czyli po prostu kompetencje uczynią cię po prostu pewnym siebie. I pamiętaj o tym każdego dnia i oczywiście każdego dnia staraj się coś robić, aby być po prostu najlepszą wersją samego siebie. Dziękuję za wysłuchanie, cześć.